Witam wszystkich. Wszyscy kiedyś próbowali czekoladki Ferrero Rocher. Postanowiliśmy zrobić jedną taką czekoladkę, ale o gigantycznym rozmiarze. Zobaczmy najpierw, co jest w środku. Na zewnątrz jest czekolada i orzeszki. Następnie chrupiąca warstwa, masa czekoladowa i orzech laskowy. Wszystko jasne. Zacznijmy od zakupu potrzebnych nam produktów. Kupiliśmy czekoladę mleczną, dużo cukru, dwa pudełka kakao w proszku, dwa pudełka masła po pięć kilogramów. W tym sklepie nie potrzebujemy już niczego więcej. Idziemy na kasę. Rachunek opiewał na sto dziewięćdziesiąt dolarów. Na zamówienie kupiliśmy też worek preparowanego ryżu, dziesięć kilogramów orzeszków ziemnych i worek orzechów laskowych. Wszystko to kosztowało kolejne sto trzydzieści sześć dolarów. Jako formę postanowiliśmy użyć takie duże żelazne kociołki. Żeby było łatwiej, odginamy mocowanie i zdejmujemy rączki. Obracamy kociołki i zawijamy je w folię. Aby zrobić chrupiącą warstwę, użyjemy ryżu, jako najbardziej chrupiącego. A żeby ją skleić, zrobimy karmel. Do garnka wlewamy pół słoika syropu kukurydzianego, sześć kilogramów cukru. Stawiamy na kuchence. Koniecznie używamy termometru. Temperatura osiągnęła sto czterdzieści sześć stopni. Wsypujemy puszysty ryż i mieszamy go z karmelem. Całą tę masę wylewamy na formy. Próbujemy oblepić cały kociołek. Ale wszystko poszło nie tak. Karmel bardzo szybko stygnie, rozpada się i w ogóle nie trzyma kształtu. I trudno te kociołki nazwać normalnymi foremkami. Postanowiliśmy zrobić wszystko od nowa. Zamówiliśmy półkulę z akrylu. Otwieramy je i wyjmujemy. Myślę, że są po prostu idealne. Aby mieć pewność, że nic się nie przyklei do form, spryskujemy wewnętrzne ścianki półkul olejem w sprayu. Tym razem do sklejenia preparowanego ryżu użyjemy pianek marshmallow. Wsypujemy dwa opakowania do miski. Wkładamy je do mikrofalówki. Są dobrze roztopione. Taka konsystencja sprężystego kremu. Do tej samej miski wsypujemy puszysty ryż i łopatką łączymy wszystko.
Wychodzi taka lepka masa. Myślę, że z nią teraz się uda. Spryskujemy rękawiczki olejem, aby marshmallow nie przywierały. Rozkładamy masę na półkulę i rozsmarowujemy ją po formie. Powtarzamy tę czynność wiele razy, aż do całkowitego pokrycia wewnętrznych ścian. Zrobione. Kolejny krok to zapełnienie środka masą czekoladową. Bierzemy dwa pudełka masła i wyjmujemy. Przekładamy te dwa kloce do garnka. Stawiamy na kuchence, aby się roztopiło. Zrobione. Jeszcze potrzeba dużo skondensowanego mleka. Zostało nam sporo z poprzednich filmów. Potrzebujemy orzeszki ziemne i kakao. Umieszczamy misę blendera na wadze. Wsypujemy trzysta gramów orzeszków ziemnych, dwie łyżki stołowe kakao, otwieramy dwie puszki mleka skondensowanego, wlewamy w to samo miejsce. I na koniec dwieście gram masła. Przykrywamy. Wstawiamy do robota kuchennego i mielimy to wszystko na gładką masę. Konsystencja tej pasty jest jak Nutella, dosyć gęsta. Użyjemy łopatki, aby przenieść masę do półkuli. Tę samą czynność powtarzamy raz za razem. Po szóstej godzinie pracy skończyło się mleko skondensowane, masło i prawie wszystkie orzechy, a formy były wypełnione nawet nie do połowy. Musieliśmy ponownie zaopatrzyć się w te wszystkie produkty. Kontynuujemy robienie masy czekoladowej, dopóki formy nie będą całkowicie zapełnione. Trwało to kolejne osiem godzin. I wreszcie ten etap się zakończył. Następnym elementem jest cały orzech. Musimy zrobić dwie ogromne połówki orzecha laskowego. Użyjemy wszystkich tych orzechów. W tej chwili orzechy laskowe są surowe i w ogóle nie pachną. Aby to zmienić, wsypujemy go do dwóch blach i wkładamy do piekarnika.
Niech się pogrzeje przez dwadzieścia minut i odda swój aromat. Aby połączyć orzechy w jedną całość, ugotujemy znów karmel. Skład jest dokładnie taki sam. Syrop kukurydziany, paczka cukru i woda. Stawiamy na kuchence, pamiętając o użyciu termometru. Jak tylko osiągnie sto czterdzieści pięć stopni, wyjmujemy orzechy i przekładamy je do garnka. Mieszamy z karmelem. Przekładamy do misek o półkulistym kształcie. Zrobione. Jak tylko karmel stwardnieje, zdejmujemy miskę. Odrywamy pergamin. Otrzymaliśmy idealną połówkę ogromnego orzecha, a nawet dwie. Po prostu wciskamy je na środku formy w masę czekoladową. Używamy szpatułki do rozprowadzenia masy tak, aby wszędzie była taka sama warstwa. Teraz te czekoladki są bardzo miękkie, jeśli wyjmiemy je z formy, po prostu się rozpadną. Wkładamy półkulę do zamrażarki. Tam stwardnieją, a czekoladowe nadzienie stanie się gęste. Dopiero po dwóch dniach czekoladki całkowicie stwardniały. Przed wyjęciem należy przygotować wiele rzeczy. Po pierwsze musimy zrobić opakowanie. Kupiliśmy złoty papier do pakowania. Aby odtworzyć design, zgniatamy go rękami. Następnie prostujemy, odwijamy taśmę dwustronną i przyklejamy kolejny arkusz. W sumie mamy ich sześć. Łączymy je w jeden duży kawałek papieru. Zrobione. Drugi etap. Aby zrobić warstwę zewnętrzną, musimy rozdrobnić orzechy. To proste. Przekładamy je do blendera i rozdrabniamy do średniej wielkości. Przesypujemy do miski. Kolejny krok. Bierzemy tabliczkę czekolady, otwieramy ją i łamiemy. Napełniamy miskę tymi kawałkami. Roztapiamy na parze. Zmniejsza się objętość, więc dosypujemy jeszcze. To wszystko. Miska z gorącą czekoladą jest gotowa. Ostatnia rzecz. Zróbmy jeszcze trochę masy czekoladowej, aby skleić połówki.
Teraz czas na to, aby ładnie owinąć stół folią spożywczą. Wreszcie można wyjąć schłodzone połówki czekoladki. Odcinamy wystające kawałki ryżu preparowanego. Odwracamy formę na drugą stronę. Jedna połówka jest. Teraz druga. Dzięki Bogu wszystko poszło dobrze i nic nie pękło. Teraz posmarujemy warstwą czekolady. Najłatwiejszym sposobem jest wylewanie czekolady prosto z łyżki i rozprowadzanie jej łopatką. Teraz posypujemy pokruszone orzechy na wierzch, aż znajdą się na całej powierzchni. Na wierzch kładziemy kolejną warstwę czekolady. Używając łopatki mieszamy ją z orzechami, aż będzie wyglądało jak oryginał. Zrobione. Wychodzi idealnie. Powtórzmy to samo z drugą połową. Gdy czekolada zastygnie, przecinamy folię i odwracamy połówkę na deskę. Usuwamy folię spożywczą. Nakładamy masę czekoladową, aby skleić połówki. Kładziemy drugą połówkę na wierzch. Prawie skończone. Jak dla mnie wygląda bardzo podobnie do oryginalnej małej wersji. Zapakujmy ją. Ponieważ jest to papier, a nie folia, opakowanie nie jest takie gładkie. Ostatnim elementem jest naklejka. Nareszcie. Po czterech dniach ciężkiej pracy gigantyczny stukilogramowy Ferrero Rocher jest gotowy. Moim zdaniem wyszło bardzo zacnie. Obliczyłem jego koszt. Wliczając wszystkie dodatki wyszło około dziewięćset czterystu dolarów. Odetnijmy kawałek.
Cześć wszystkim, myślę, że każdy zna, co to jest marshmallows. Zrobiliśmy tyle różnych słodkości na ogromną skalę, zróbmy też taki. Jednym z najważniejszych składników marshmallow jest żelatyna. Otwieramy saszetki i wsypujemy do miski.
Gotowe. Łącznie osiemset gramów żelatyny. Ale żeby móc prawidłowo pracować, do karafki wlewamy trzy litry wody. I zalewamy naszą żelatynę. Mieszamy. I w ciągu dosłownie dwóch minut zaczyna pędzieć. Do ogromnej marmolady potrzebny będzie również cukier. Otwieramy go i wsypujemy do miski osiem kilogramów. Potrzebujemy również dwóch puszek syropu kukurydzianego, soli, ekstraktu waniliowego i dwóch litrów wody. Wszystkie składniki są gotowe. Rozpoczynamy robienie marmolady. Stawiamy rondel na wagę i przelewamy napęczniałą żelatynę, czyli dwieście pięćdziesiąt gramów. Wstawiamy na kuchenkę i ciągle mieszamy. Żelatyna powinna się rozpuścić. Gotowe. Teraz kładziemy na wadze drugi rondel i wsypujemy do niego dokładnie osiemset gramów cukru. Dodajemy dwieście mililitrów wody oraz syrop kukurydziany. Dodajemy trzysta dwadzieścia gramów, również na kuchence. Doprowadzamy do wrzenia i gotujemy syrop przez dziewięć minut. Powinien nabrać żółtawego koloru. W międzyczasie do misy miksera wlewamy rozpuszczoną żelatynę.
Odkrywamy ekstrakt wanilowy i dodajemy kilka kropel. Następnie solimy ją i ubijamy. Karmel jest gotowy. Wlewamy go do miksera cienkim strumieniem. Masę szybko mieszamy, spieniamy i chłodzimy. dziesięć minut i mamy miskę pełną sztywnej piany. Jako formy używamy wysokiego rondla. Aby później nic nie przywierało, posypujemy masłem i rozprowadzamy je pędzelkiem po wszystkim wewnętrznych ścianach patelni. Posypujemy również skrobią. To wszystko. Można zalać naszą pierwszą formę. Wylaliśmy pierwszą partię. Ustawiamy miskę i robimy drugą. I tak musimy to powtórzyć jeszcze sześć razy. Zalewamy ostatnią warstwę.
Tak, aby było jej po prostu za dużo. Pozwalamy tej masie ostygnąć przez dziesięć godzin. Nasza słodka substancja już zatwardniała. Posypujemy skrobią kukurydzianą, żeby się nie kleiło. I wyciągamy naszą ogromną marmoladę. Super, zrobione. Ponownie posypujemy skrobią ze wszystkich stron. Spójrzcie, jaka jest miękka i sprężysta, zupełnie jak sklepowe marshmallow. Smakuje jeszcze lepiej nawet, bo nie ma w nim chemicznych aromatów. Przekręcamy marshmallow na bok. Wzięliśmy taki patyk, naostrzyliśmy go i próbowaliśmy położyć na nim marshmallow, aby upiec na ognisku. Ale zaczął się rozrywać pod własnym ciężarem. Odrzuciliśmy więc ten pomysł i postanowiliśmy pokroić marshmallow na łatwe do opakowania kawałki. Gotowe. Skończyło się na tym, że otrzymaliśmy mnóstwo pysznej domowej marmolady.